Zagrajnika dopinguje Kinguin.
Zagrajnik T V.
G T A pięć, jedna z najlepszych, największych i najwyżej ocenianych gier w historii. Od jej premiery na pecetach minęły już niemal dwa lata, a ciągle jest ona jedną z najlepiej sprzedających się gier na Steamie. Poważnie, ludzie chyba kupują G T A pięć, przechodzą je, po czym kupują jeszcze raz i przechodzą od nowa. Albo jedzą te klucze, bo jak inaczej wytłumaczyć fakt, że mimo że każdy już grał w G T A pięć, to jednak ludzie ciągle je kupują. Grunt jednak, że G T A pięć to ponadczasowy hit, prawdziwy tytan, zawodnik wagi ciężkiej, któremu raczej żadna inna gra nie chciałaby podpaść. A jednak w ciągu ledwie dwóch miesięcy pojawiły się aż dwa tytuły, które zdecydowały się nawiązać z G T A pięć bezpośrednią walkę. Najpierw na ring wtoczyła się niezgrabnie i z lekką zadyszką Mafia trzy, a niedawno wyzwanie mistrzowi po raz drugi rzuciła marka Watch Dogs. Która z gangsterskich gier w otwartym świecie okaże się tą najlepszą? Czy nadszedł czas, by mający już trzy lata król gatunku ustąpił pola młodszemu kandydatowi, czy też młodziki czeka tęgie lanie od gwiazdy rocka? Niechaj po raz kolejny zadecyduje pojedynek tytanów. Nasz pojedynek zaczniemy od fabuły, bo choć w każdej z omawianych gier można ją zupełnie pominąć i zająć się od choćby sianiem zniszczenia, to jednak każda z opowiadanych historii prezentuje się świetnie i nie gorsza jest od klasycznych filmów akcji. Fabuła G T A pięć to absolutne mistrzostwo. Zaczyna się od trzęsienia ziemi, albo raczej napadu na bank, ale akcji jest tu tyle, że na jedno wychodzi. Następnie przez dobrych kilkadziesiąt godzin zadania pełne rozmachu mieszają się z tymi komediowymi i obyczajowymi. Całość okraszona jest fenomenalnymi dialogami, bezbłędną grą aktorską i równie dobrą reżyserią. Dodatkowym smaczkiem jest fakt, że fabułę w G T A pięć śledzimy z perspektywy aż trzech diametralnie odmiennych, fantastycznie napisanych bohaterów. O tak, podtatusiały Michael, poczciwy Franklin i rzecz jasna szalony Trevor na zawsze zapiszą się w annałach historii gier. Mówiąc krótko, G T A pięć to mistrzowskie połączenie filmu akcji, dramaturgii i doskonałej komedii. O ile Watch Dogs utrzymany był raczej w mrocznym klimacie, przez co całości zabrakło wyrazistości, o tyle część druga to pełne barw szaleństwo. Półświatek hakerów przedstawiony jest w przekolorowany, przesadzony sposób niczym w filmach z lat dziewięćdziesiątych, a buntownicy z DedSecu to gromadka przedziwnych indywiduów rodem z komiksu. I tak jak w komiksach, także w Watch Dogs dwa fabuła jest lekka, szalona i na każdym kroku przegięta. Ale to dobrze. Choć postacie nie zapadają tu w pamięć jak w G T A, to jednak całość robi jak najlepsze wrażenie. Jeszcze przed premierą Trzecia Mafia była na cenzurowanym. Wielu graczom, mówiąc delikatnie, nie spodobał się pomysł odejścia od pełnej szyku i elegancji pierwszej połowy dwudziestego wieku.
A jednak nowoorleańskie klimaty, konflikty na tle rasowym i wojna w Wietnamie okazały się być tłem równie wdzięcznym. Historia szukającego zemsty Lincolna zyskuje tym więcej dzięki zaburzonej chronologii wydarzeń, przez co trzeba nieco intelektualnej gimnastyki, by pojąć, o co czasem w ogóle chodzi. Gdy już minie pierwszy szok związany ze zmianą epoki, okazuje się, że Mafia trzy to kawał świetnej historii. Każda gra ma zupełnie inny klimat i każda trafi do gustów różnych graczy, ale wszystkie one są solidne i wciągające. W rundzie pierwszej wszystkie tytuły zgarniają więc ex aequo po dwa punkty. Świat to kluczowa rzecz w przypadku gier toczących się w otwartym świecie. Los Santos to jedno z największych i najbogatszych w szczegóły miast, jakie powstało na potrzeby gier. Są tu uciekające złotem dzielnice bogaczy, biznesowe centra i pełne atrakcji dzielnice turystyczne, ale także obskurne slumsy czy dzielnice przemysłowe. Wszystkie one wyglądają równie wiarygodnie i wszędzie roi się od zapadających w pamięć miejsc. A przecież jest jeszcze stan San Andreas, ogromny i malowniczy. Są tu lasy, góry, pustynie, plaże, rzeczułki i spokojne miasteczka. I nawet po kilku miesiącach intensywnej gry trafia się tu do miejsc, w których nie było się nigdy wcześniej. San Francisco z Watch Dogs dwa to miasto niemałe i nader urodziwe. Sporo w nim miejscówek żywcem przeniesionych z rzeczywistości, widoczki są prześliczne, a układ ulic przemyślany. O ile jednak sama metropolia robi świetne wrażenie, o tyle tereny za miastem wydają się dodane na siłę. Są puste, niezbyt urodziwe i zwyczajnie nudne. Jeszcze nudniejsze są jednak bagna wokół New Bordeaux w Mafii trzy. Niby zajmują one jedną czwartą mapy, ale jako że w całości wyglądają tak samo i są niemożliwie wręcz brzydkie, to właściwie mogłoby ich w ogóle nie być. Na szczęście samo miasto wygląda znacznie ciekawiej, a nie brakuje tu też dzielnic naprawdę ślicznych. W tej rundzie więc dwa punkty zgarnia G T A pięć, zaś po jednym punkcie otrzymuje Watch Dogs dwa i Mafia trzy. Na nic zda się świetna fabuła i piękny świat, jeżeli misje nie będą ciekawe, różnorodne i zaskakujące. Pod tym względem G T A pięć radzi sobie jednak doskonale. Właściwie nie ma tu zadań, które sprowadzałyby się wyłącznie do strzelania, jeżdżenia czy strzelania i jeżdżenia. Są pościgi na lądzie, w wodzie i w powietrzu, eskorty, wyścigi na mieście i w terenie, skoki spadochronowe, opieka nad psem, a nawet joga. Wisienką na szczycie tego ogromnego tortu są rzecz jasna spektakularne napady, które najczęściej można przejść na więcej niż jeden sposób. Wcale różnorodne są także misje w Watch Dogs dwa, z tym, że obok tych klasycznych strzelanych i ściganych sporo tu także skradania, biegania po dachach, latania dronami i rzecz jasna hakowania, które wykonane jest w formie kilku naprawdę przyjemnych minigierek. Rozgrywka w Watch Dogs dwa cały czas ulega zmianie, dlatego kolejne misje nie nużą. Brak tu jednak czegoś, co rozmachem i poziomem złożoności dorównywałoby napadom z G T A pięć. Niestety, misje w Mafii trzy to najsłabszy element tego tytułu. Są do bólu powtarzalne i w większości polegają na tym, aby dojechać do jakiejś speluny i wszystkich w niej pozabijać. Okazjonalnie zdarzy się też jakiś pościg czy ucieczka i to tyle. W tej rundzie dwa punkty otrzymuje więc G T A pięć, jeden punkt wędruje do Watch Dogs dwa, zaś Mafia trzy nie otrzymuje ani jednego.
Największą innowacją, jaką wniosło G T A pięć, jest z całą pewnością możliwość przełączania się między głównymi bohaterami w niemal każdym momencie gry. Mechanika ta nie tylko świetnie sprawdza się podczas misji, ale i pozwala lepiej poznać zwyczaje bohaterów. To jednak tylko wierzchołek góry lodowej. G T A pięć to ogromny wirtualny internet, stacje telewizyjne z pełnoprawną ramówką, dziesiątki minigier, które wcale nie są takie mini, dynamicznie zmieniająca się giełda, a nawet gadający G P S. Rzecz jasna tylko w tych lepszych autach. G T A pięć wprost pęka w szwach od innowacji większych i tych zupełnie malutkich. Watch Dogs dwa z kolei w fantastyczny sposób rozwija pomysły znane z poprzedniej części. Możemy więc hakować światła drogowe, by siać na ulicach zamęt, podglądać mieszkańców za pomocą systemu miejskich kamer, czy zdalnie wysadzać studzienki kanalizacyjne, by pozbyć się ścigających nas pojazdów. Miłym bajerem jest także możliwość pozyskania informacji o każdym z przechodniów, a nawet przeczytania ich es em esów czy podsłuchania rozmów telefonicznych. Także tutaj działa wewnątrzgrowy, choć nieco uboższy internet, a większa część interfejsu gry rozłożona jest po różnych smartfonowych aplikacjach. Całkowicie wolna od innowacyjnych pomysłów jest natomiast najnowsza Mafia. Owszem, wszystkie jej składowe wykonane są solidnie, ale nie ma tu absolutnie nic, czego wcześniej gdzieś już nie było. W tej rundzie dwa punkty zdobywa wypełnione po brzegi zawartością G T A pięć. Jeden punkt ląduje na koncie Watch Dogs dwa, zaś na koncie Mafii trzy znowu żadnych zmian. Pierwsza połowa pojedynku tytanów już za nami i jak dotąd G T A pięć dzielnie broni tytułu króla gatunku. Czy coś się zmieni w drugiej połowie? Przekonacie się już po przerwie na reklamy. Koniecznie zostańcie z nami. Reklama. Siemanko, siemanko ziomeczki, tutaj Czereśnia. Witajcie w kolejnym odcinku najciekawszych ciekawostek o YouTubie. Jak zwykle specjalnie dla was spędziłem aż pięć minut na Wikipedii, by znaleźć najgłupsze i najbardziej oczywiste pseudociekawostki. A wszystko to po to, żebyście wy mogli poczuć, że YouTube nie tylko bawi, ale i uczy. Ale najpierw ziomeczki, dawajcie łapeczki, dawajcie łapeczki, a jak będzie ich pięćset tysięcy, specjalnie dla was przygotuję nowy challenge. Ciekawostka numer jeden. YouTube to portal, na który można wrzucać filmiki z ciekawostkami. Ciekawostka numer dwa. W logo YouTube'a są aż trzy kolory. Czerwony, czarny i biały. Ciekawostka numer trzy. Stop! Czy wiesz, że zamiast tego szajsu możesz oglądać na YouTubie porządne kanały? By nie przegapić już żadnego filmu na Zagrajnik T V, zasubskrybuj kanał, kliknij na ten sympatyczny dzwonek i zaznacz opcję Chcę otrzymywać wszystkie powiadomienia z tego kanału. Dzięki temu zamiast szajsu będziesz oglądał ino quality content. Po reklamie. Tradycyjnie dla serii model jazdy w G T A pięć to doskonała wypadkowa szczątkowego realizmu i czystej frajdy.
Wyraźnie czuć tu masę samochodów, a poszczególne modele aut prowadzi się diametralnie odmiennie. Całkiem sympatyczny jest tu także model zniszczeń pojazdów, choć nie umywa się on do tego znanego z części czwartej. Dzięki silnikowi Euphoria i proceduralnym animacjom lekko bezwładne są tu postacie i szczególnie w trybie F P P odczuwalna jest tak zwana świadomość ciała. Jedynym mankamentem kierowania bohaterami jest ich ociężałość podczas skoków z większej wysokości. Otóż spadają oni po prostu jak worki ziemniaków. Fizyka jazdy w Watch Dogs dwa to czysty arcade. Auta są tu doskonale przyczepne, lekkie i wyjątkowo zwrotne, dzięki czemu brawurowa jazda przychodzi tu z niezwykłą łatwością. Powinno to zadowolić w szczególności fanów takich tytułów jak Just Cause, Saints Row czy Need for Speed, ale gracze nieco bardziej wymagający mogą się poczuć rozczarowani. Zupełnie cool jest natomiast sterowanie postacią, która nie tylko jest świetnie animowana, ale też bezbłędnie radzi sobie z parkurem czy skokami z większej wysokości. Specyficzny jest model jazdy w Mafii trzy. Samochody otóż są tu wyjątkowo podatne na długie i efektowne ślizgi. Wiąże się to z odczuwalną masą aut i wymusza znacznie większą uwagę podczas jazdy, a pościgi czy ucieczki są przez to odpowiednio trudniejsze. Jednym będzie to przeszkadzać, inni jednak, podobnie jak ja, będą tym zachwyceni. Choć odczucia związane ze sterowaniem są w każdej grze tak odmienne, to jednak trudno powiedzieć, by w którejś z gier było ono lepsze czy gorsze. Z tego powodu w tej rundzie wszyscy otrzymują ex aequo po punkcie. Mimo upływu trzech lat od premiery i faktu, że G T A pięć tworzone było pierwotnie z myślą o konsolach siódmej generacji, nadal wygląda ono olśniewająco. Modele pojazdów i budynków porażają ilością szczegółów, efekty pogodowe nierzadko zapierają dech w piersiach, a widoki takie jak ten należą do najpiękniejszych w historii gamingu. I jedynie modele postaci trącą już nieco myszką, ale tylko troszkę, bo przecież nadal wyglądają co najmniej nieźle. Watch Dogs dwa potrafi wyglądać olśniewająco. San Francisco pełne jest szczegółów i barw, na ulicach roi się od świetnie wymodelowanych postaci, nie trudno też o naprawdę imponujące panoramy. Twórcy nie oszczędzali na wielokątach i teksturach wysokiej rozdzielczości, ci gracze więc, którzy dysponują naprawdę mocnym sprzętem, będą mogli przeżyć w Watch Dogs dwa prawdziwie next-genowe doświadczenie. No, chyba że wyjadą za miasto. Wycieczka po rzadkich, brzydkich lasach jest niczym powrót do zamierzchłej przeszłości gamingu. Oprawę Mafii trzy najłatwiej określić jako poprawną. Modele i tekstury nie grzeszą tu przesadną szczegółowością, a panoramy, choć bywają ładne, przywodzą raczej na myśl tytuły sprzed dobrych kilku lat. Dyskusyjnym pomysłem jest też zastosowanie spranej palety barw. Niektórzy docenią ten zabieg, gdyż przywodzi na myśl filmy z epoki. Wielu graczy uważa jednak, że tytuł jest przez to szarobury i monotonny. W tej rundzie G T A pięć zdobywa dwa punkty za porażającym rozmachem i szczegółowością niestarzejącą się oprawę. Watch Dogs dwa otrzymuje punkt jeden, bo choć bywa przepiękne, to bywa i brzydkie. Zaś wyglądająca zaledwie nieźle Mafia trzy nie otrzymuje ani jednego punktu.
Po fatalnej optymalizacji G T A cztery mało kto wierzył, że G T A pięć będzie działać płynnie i stabilnie. Jakież było powszechne zdziwienie, gdy okazało się, że pecetowy port G T A pięć to jeden z najdoskonalszych portów w historii. Gra udostępnia dziesiątki opcji konfiguracyjnych, działa w pełni płynnie nawet na minimalnych wymaganych konfiguracjach i wygląda pięknie także na najniższych detalach. Nawet kilkuletnie komputery nie mają kłopotów z uciągnięciem G T A pięć, zaś na tych nowszych gra wygląda obłędnie. Fatalna jest natomiast optymalizacja w Watch Dogs dwa. Owszem, gra wygląda wcale sympatycznie, ale nie aż tak, by zachowywała się w ten sposób. Na GeForce tysiąc sześćdziesiąt G T X, niezależnie od detali. Co dziwniejsze, płynność gry wydaje się być zupełnie losowa. Czasem Watch Dogs dwa chodzi płynnie przez dobrą godzinkę, by naraz zacząć się nieznośnie ciąć i to tak, że aż odechciewa się grać. Pomijając dziwne zamieszanie z premierową blokadą na trzydziestu klatkach, Mafia trzy działa bez większych kłopotów. Owszem, zdarzają się konfiguracje, na których mają miejsce niczym nieuzasadnione spadki płynności, ale na większości komputerów gra działa bez kłopotów. O ile się uruchomi, bo na niektórych komputerach bez żadnej wyraźnej przyczyny po prostu się ona nie włącza. W tej rundzie dwa punkty wędrują na konto działającego bezbłędnie G T A pięć i jeden do czasem kapryśnej, acz generalnie stabilnej Mafii trzy. Zupełnie momentami niegrywalny Watch Dogs dwa natomiast nie otrzymuje punktów w ogóle. G T A Online to tak naprawdę zupełnie odrębna gra, na którą składają się setki kolejnych odrębnych gier. Już samo włóczenie się z przyjaciółmi po ogromnym San Andreas daje masę frajdy, a przecież są tu jeszcze wszelkie maści lądowe, wodne i powietrzne wyścigi, przeróżne tryby walki czy napady na bank, które same w sobie dają zabawę na kilkanaście godzin. Nie brakuje tu też trybów zupełnie szalonych, jak przepychanie się samochodami czy gonitwy na motorach rodem z filmu Tron. Jeśli dodać do tego system awansowania na kolejne poziomy, mnóstwo powodów, by zarabiać i wydawać wirtualną gotówkę, czy możliwość samodzielnego projektowania kolejnych wyzwań, wychodzi nam multiplayer idealny. I najwyraźniej taki właśnie jest, skoro G T A pięć nieprzerwanie jest jedną z najchętniej ogrywanych gier na Steamie. Multi w Watch Dogs dwa hipotetycznie jest świetne. Światy graczy przenikają się tu płynnie, dzięki czemu w losowym momencie spotkać tu można gracza, który równie dobrze może być naszym sojusznikiem, jak i przeciwnikiem. Są tu liczne tryby gry kooperacyjnej i nastawionej na rywalizację. Gracze mogą się ścigać, walczyć ze sobą, a nawet wspólnie wykonywać niektóre misje. Sęk w tym, że przez długi czas multi nie działało w ogóle. Tuż po premierze okazało się, że jeszcze bardziej zwalnia ono i tak kiepsko już działającą grę, dlatego zostało wyłączone. Od kilku dni jednak na nowo grać można w Watch Dogs dwa po sieci i wszystko wskazuje na to, że jest całkiem niezłe. W Mafii trzy natomiast multiplayera nie ma w ogóle. W tej rundzie G T A Online zgarnia dwa punkty, choć zasługuje nawet na dziesięć. Watch Dogs dwa otrzymuje jeden punkt, bo nie wiadomo, kiedy multi znowu trafi tu szlak, zaś pozbawiona sieciowego trybu Mafia trzy nie dostaje żadnego punktu. Po ośmiu zażartych rundach wiemy już, kto okazał się oficjalnym królem sandboxów. Choć tak naprawdę chyba nikt z nas nie jest zaskoczony. Podobnie jak w przypadku ostatniego pojedynku. Niech żyje król, bo ani myśli umierać.
G T A pięć to gra absolutna. Ogromna, piękna, dopracowana w najmniejszym detalu. Gdybym miał wziąć na bezludną wyspę tylko jedną grę, pewnie byłoby to właśnie G T A pięć. I to nawet nie dlatego, że to najlepsza gra, w jaką kiedykolwiek grałem, bo nie jest. Po prostu przy niej zawsze miałbym coś do roboty i coś, czego jeszcze nie odkryłem. Choć Watch Dogs dwa ma o połowę mniej punktów, bynajmniej nie oznacza to, że jest grą złą. Ba, jest grą naprawdę udaną. Ubisoft wyciągnęło wnioski z porażki pierwszej części. Jak widać, nawet ich Watch Dogs uczy. I sequel jest tytułem znacznie większym i ciekawszym. To naprawdę świetny sandbox z odjazdowym klimatem, którego jedyną poważną wadą jest fatalna optymalizacja. Idealna gra dla tych, którzy G T A pięć przeszli już na wszystkie możliwe sposoby. Ostatnie miejsce Mafii trzy to woda na młyn dla tych, którzy uważają, że gra jest denna. Otóż nie jest. Tak jak mówiłem przy okazji recenzji, Mafia trzy to całkiem niezły sezonowiec, gwarantujący co najmniej kilkanaście godzin świetnej zabawy, po czym staje się nudny. Warto jednak pograć choćby dla klimatu i świetnej fabuły. A co wy myślicie o wyniku tego pojedynku? Zgadzacie się z nim? Czy też inaczej przydzielilibyście punkty? Piszcie w komentarzach. Jak zawsze zapraszam też na zagrajnikowego Fejsa i forum oraz uber tajną grupę na Facebooku, Panowie Szlachta i Bydło Rogate. Dziękuję też patronom za wspieranie Smoka i mojej pracy przy Zagrajniku. No i cóż, trzymajcie się! Zagrajnika dopinguje Kinguin.